Честь, сьогодні ми з вами поговоримо про тему, про яку ви всі просили, зокрема, підозрюю, що просили батьки, <смі> батьки школярів. Школа вже наближається до нас такими швидкими-швидкими кроками. Хтось вже, можливо, пішов до школи. Тож, е, сьогодні поговоримо про всякі фрази, слова різноманітні. Все, що знадобиться нам в школі, все, що ми можемо почути в школі, все, що нам потрібно сказати в школі, тож сьогодні все пов'язане з школою. Być w wieku szkolnym. Być w wieku Dziecko jest w wieku szkolnym, to znaczy, że jest w wieku Być obecnym w szkole. Być presutnim. Być nieobecnym w szkole. Być nieobecnym w szkole. Być przyjętym do szkoły. Być przyjętym do szkoły. Nas już przyjęli. Właśnie wtedy chodzić do szkoły, czy też jest słowo uczęszczać do szkoły, co chodzicie do szkoły, uczęszczać, co tak zaczaszczaty, umowny rzeczy, ale własne też wykorzystuje co w znaczeniu do szkoły. Rozpocząć szkołę, rozpoczęte nawczania w szkoli, skończyć szkołę, zakończyć te nawczania. spóźnić się do szkoły, zapizdniować się do szkoły. Koniec roku szkolnego, kinec szkilnego roku. Mundurek szkolny, nosić mundurek szkolny. To szkilna forma, nosić szkilną formę, mundurek, forma. Obecność uczniów w szkole, to przystanie uczniów w szkole, obecność uczniów w szkole. Przepisy szkolne ce szkilni prawa. Możemy łamać przepisy szkolne, czyli nie możemy łamać przepisy szkolne, ce poruszyła te szkilni prawa. Program szkolny albo inaczej wykaz przedmiotów nauczanych w szkole ce szkilna programa, tak? To, to prelik, przedmiotów, jaki wy wywczającie w szkole. Czesne, najczęściej to samo słowo, albo inaczej opłata za naukę. C? Opłata za nauczanie. Płacić wczesne, platyty za nauczanie. Przedmioty szkolne, szkilni przedmiot. Są przedmioty obowiązkowe, obowiązkowi, nieobowiązkowe, nieobowiązkowe, albo na wybór. Co mają na wybór. Biologia, c? Biologia. Chemia, chemia. Etyka, etyka. Fizyka, fizyka. Geografia, C, geografia. Gimnastyka, C, gimnastyka. Informatyka, informatyka. Języki obce i mowy. Matematyka, matematyka. Naprawdę, prawidłowo będzie matematyka, ale od Polaków wszyscy poczujcie matematyka zazwyczaj. Muzyka, muzyka. Rysunek, C, malowania. Religia, religia. Wychowanie fizyczne albo WF po prostu C, fizkultura. Też mamy zajęcia dodatkowe albo fakultatywne, albo pozaszkolne to to jakieś fakultatywne, dodatkowe zajęcia, pozaszkolne nauczania. Dzwonek dzwoni o którejś godzinie. Dzwonek dzwoni o jakiejś godzinie. Gabinet dyrektora C, gabinet dyrektora. Klasa, pamiętajmy że polsko, co ona, ukraińsko my każemo, klas, to win, a polsko, klasa, to ona. Korytarz, C korytarz. Laboratorium, na przykład do zajęć z przyrody. C laboratorium dla zajęć z prorodoznawstwa, może być do czego zawodnego. Pokój nauczycielski, to uczytelska. Sala gimnastyczna, C sportzał. Stołówka, jadalnia. Szatnia, garderob. Szafki, szafki to szafki D, zalyszajmy recy, gdzie zostawiamy rzeczy. Świetlica, co taka ich rowa kim na to, każe, czy zazwyczaj produży na chłupa. Odpowiadać, odpowiadać. Dać błędną, niepoprawną lub poprawną odpowiedź. Daty pomyłkową, nieprawidłnu albo prawną odpowiedź. Praca domowa C, domaśne zadania. Oddać pracę domową, albo też odrobić pracę domową, to oddać domaczne zadania, a odrobić to wypracować, wykonać domaczne zadania. Zadać pracę domową, to też czy robić wczytel, czytelniku, to zadanie zadania. Co mamy zadane na jutro z fizyki? Co nam zadane na zawsze z fizyki? Czy jest coś zadane z polskiego? Czy nam coś zadane z polskiej? Pisać wypracowanie, to pisać jakąś robotę, najczęściej pisać projekt o jakiejś Przeprowadzić doświadczenia, to prowadzić jakąś doświadczalność. Przygotować ustną odpowiedź albo ustną wypowiedź, C przygotować ustną odpowiedź. Przedstawić projekt, przedstawi to przedstawić jakiś projekt. Świadectwo ukończenia szkoły, kursu, nauki, to jakieś świadectwo pro zakończenie szkoły, kursu czy jakiegoś znaczenia Узискати свидетельство – це утримати свідоцтво, «Високі вимоги» високі вимоги, високий стандарт навчання, високий стандарт навчання, заховання або справування в школі – це поведінка в школі, або теж маємо від того дієслово, заховувати це вести себе, задач питання це поставити питання. Uczyć się, ce wczyty się, też czego robię, to zaraz swoje, a uczyć kogoś lub czegoś, ce wczyty kogoś, czegoś, tak? To, to też czego robię zaraz ja. Jak możemy się uczyć? Możemy uczyć się pilnie, ce starano wczyty się, możemy uczyć się na pamięć, ce na pamięć, swoje czaty. możemy uczyć się do jakiegoś egzaminu, na przykład ce wczyty się do jakiegoś z Ocena albo stopień, ce ocinka albo też riweń. Możemy dostać dobrą albo złą ocenę na egzaminie. otrzymać dobrą albo pochanu odcinku na ispyt. Mieć dobre albo złe oceny z czegoś, na przykład z fizyki. te dobre albo pochanie oceny. Skala ocen C, skala oceniania. Stopień celujący, tak, C, widmino. Stopień bardzo dobry, C, dużo dobre. Stopień dobry, C, dobre. Stopień dostateczny, C zadowilno. Stopień niedostateczny. C niedostatnio, niezadowilno. Co może kazać nauczyciel w szkole? Może powiedzieć zaczynamy, poczynajmy. Może powiedzieć wstańcie, wstańcie. Może powiedzieć siadajcie, siedajcie. Co robiliśmy na ostatniej lekcji? Co my robiliśmy na ostatniej lekcji? Robiliśmy ćwiczenie 5. My robiliśmy w prawu Nie skończyliśmy materiału. My nie zakończymy tego materiału. książki na stronie 5. Witkryte książki na stronie 5. Czytajcie po kolei. Czytajcie po czerzi. Nie wszyscy naraz. Nie wszyscy od razu. Czy ja kolej? Czy ja Tomek czyta następny. Tomek czyta je następny. Czytaj dalej. Czytaj dalej. Powtórz. Powtórz. Powtarzajcie za mną. Wszyscy, całą klasą, wszyscy razem. Powtórzcie ze mną, wsi, całym klasą, wsi razem. Parami proszę, Para butlaska. Tak, tam tu idę, tak? Chodź do tablicy, idę do doszki. Przepiszcie z tablicy, parę z doszki. Kto był ostatnio nieobecny? Kto był niedawno, tak? Niedawnym czasem, więc cudni. Mów głośniej, choworych o co było na dzisiaj zadane? Co było na dzisiaj zadano. Zadam Wam pracę do domu. Zadam Wam domaśnie zadanie. Zróbcie to pisemnie albo zróbcie to ustnie. Zróbcie to pismowo czy zróbcie to Czy ktoś ma jakieś trudności? Czy ktoś ma jakieś trudności? Ręka do góry, ruka do góry. Teraz będzie sprawdzian. Proszę rozdać kartki. Zaraz będę kontrolna. Rozdaj te listki. Piszcie czytelnie pysieć rozbierliwo. Napiszcie nazwisko u góry kartki. Napiszcie przyzwyższe w ruchu listoczka. Oddajcie kartki, zeszyty. Wydaj te czy zeszyty. Gdy nauczyciel ocenia pracę, kolekczyciel ocenia jej jakąś robotę, więc każe, pom czy pisze pomyliłeś się, czy pomyliłeś literę. Ty pomyliłeś się, czy ty popluto w literu. Opuściłeś jedno słowo. Ty od jedno słowo. Błąd na blendzie, pomyłka na pomyłce. Uciekło ci z pamięci albo wyleciało ci z głowy. Ty zabaw, to tobie wyleciało coś z głowy. Dobrze opanowałeś materiał, ty dobrze opanowałeś materiał. Doskonale, naprawdę dałeś sobie radę. Cudowo, doskonale, ty naprawdę dałeś sobie radę. Gdy nauczyciel uspokaja klasę, to mówi cisza. Tysza. Proszę o spokój, but laska spokojnie. Uspokojcie się, albo czy mogę prosić o spokój? Siedźcie spokojnie, sydźcie spokojnie. Przestańcie rozmawiać, proponujcie rozmowę. Nie podpowiadaj, nie pytkazuj. Nie przerywaj, nie przebywaj. Nie ściągaj, nie spysuj. Nie wierć się, nie krutysz. Proszę o uwagę. Uwaga. Wpiszę Ci uwagę do dzienniczka. Ja zaproszę o Tobie zauważenie, uczciutelnik. Zaraz będzie dzwonek. Zaraz będzie dzwonek. Co mówi uczeń do nauczyciela? Proszę Pani czy proszę Pana, jak się ty nie zwróć, zwrócić się mówi, że proszę Pani czy proszę Pana, jak się to człowiek. Nie wiem, jak to się pisze. Ja nie znaję, jak to pisze. Czy mogłaby Pani powtórzyć? Czy Wy by mogli powtórzyć? Nie rozumiem polecenia. Ja nie rozumiem zawdania. To, co napisano, tak? Co trzeba zrobić? Czy mogłaby pani mi to wyjaśnić? Czy wy mogłyby mi to pojaśnić? Czy mogę wyjść? Można wyjść. Czy mogę prosić o zwolnienia z następnej lekcji? Czy można się odprosić z następnego uroku? Obecny albo jestem. Kiedy robią tak? to trzeba powiedzieć To obecny albo jestem. My zakończymy dwoma ulubionymi frazami szkolarów. Класувка або «справджан з це контрольна після класувки це писати контрольну. Бажаю вам якнайбільше вдалих контрольних, якнайменше стресу в школі, і щоб цей час прийшов для вас з приємністю, щоб потім ви з радістю згадували шкільні роки. Успіхів вам, приємного навчання, веселого навчання і ефективного навчання. До зустрічі в наступних відео.